Tu cię mam, stary grzeszniku, powiedział myśliwy. Już od dawna chciałem cię znaleźć.
Bajkę o Czerwonym Kapturku zna prawdopodobnie każde dziecko. W oryginalny sposób historię małej dziewczynki, która w drodze do babci spotkała wilka, przedstawiła aktorka Dominika Ostałowska.
Wydaje mi się, że czytanie baśni to naprawdę jest bardzo ważna część dzieciństwa i chciałabym, jeśli to możliwe, namówić dzieci do jak najczęstszego zaglądania w ogóle do książek, a do baśni może nawet szczególnie, dlatego że rzeczywiście kryje się w nich mnóstwo znaczeń, mnóstwo prawd, mnóstwo wiedzy na temat życia, ludzkich, ludzkich charakterów.
Dominika Ostałowska na scenie Ostrowieckiego Browaru Kultury zaprezentowała również Jasia i Małgosię oraz Śpiącą Królewnę.
I nastał dzień, w którym śpiąca królewna miała obudzić się ze swojego długiego snu.
Gdzie jesteś, piękna królewno? Tak trudno odnaleźć cię.
Mam do nich sentyment, bo to były właśnie baśnie, których ja słuchałam, często na płytach, tak, tak zwanych bajkach, samograjkach. Ja się na nich wychowałam i bardzo naprawdę no, tak jakoś zapadły mi w pamięć. A poza tym wydaje mi się, że to są też baśnie lubiane przez dzieci, nie tylko przeze mnie. <laughs> I, i jedne z mądrzejszych.
I dlatego po przeczytaniu każdej bajki aktorka poświęciła chwilę na rozmowę z najmłodszymi.
To jest dla mnie ogromna radość, że brały udział w tej dyskusji, że się nie wstydziły, że miały swoje własne przemyślenia albo chciały się czymś podzielić. Czasem może nie do końca było to zawsze związane z baśniami, ale to też jest naprawdę bardzo urokliwe i jest to dowód zaufania i jakiejś sympatii, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy.
Dzieci wnioski ze spotkania wyciągnęły.
Chłopaki, czegoś się dowiedzieliście na tym spotkaniu? Jakie wnioski wyciągniecie?
E, żeby nie ufać e, tym, co, tym, co nie znamy.
Ja się nauczyłem, żeby słuchać rodziców i żeby, i żeby być zawsze odpowiedzialny.
Czego się nauczyłaś? Jakie wnioski wyciągniesz z tego spotkania?
Że trzeba się słuchać rodziców po pierwsze, a i że nawet najsłynniejsi aktorzy mogą robić takie drobiazgi dla dzieci.
Były zdjęcia, autografy i miłe słowa. Baśnioterapia, bo tak nazywa się projekt Dominiki Ostałowskiej, spełniła pokładane w niej nadzieje.
Jej jakiś niesamowity głos i jakby taka ciepłota e, charakteru, czy charakterologiczna powoduje, że działa na dzieci jak magnes, stąd myślę, że to jest taki fajny pomysł, który będziemy kontynuować. Być może uda nam się, a na pewno nam się uda znaleźć innych aktorów lub aktorki.
Kto wie, czy baśnioterapia nie zachęci rodziców do częstszego czytania swoim pociechom, pamiętając, że pobudza ono wyobraźnię i uczy koncentracji.